Hej, dzisiaj Wam pokażę, jak możecie wyciągnąć jakikolwiek przedmiot, który wpadł między bęben a komorę w pralce Whirlpool T D L R. Więc mam taki problem, że wpadł mi tam kawałek instrukcji. Teraz Ci pokażę, jak można to łatwo wyciągnąć. Na samym starcie wyłączcie swoją pralkę z prądu. Jeśli macie w środku jakieś pranie, również je usuńcie. Zamknijcie bęben i przekręćcie nim, aż zobaczycie ten element. W tym momencie musicie wziąć jakieś płaskie narzędzie, jak na przykład śrubokręt, i delikatnie nacisnąć na ten element. W tym samym czasie musicie ciągnąć za tą przegródkę w prawą stronę. Może być teraz lekko głośno, więc uprzedzam, naciśnijcie i przesuńcie w prawo całą komorę. Ok, mamy wyciągnięty ten element, niestety teraz muszę go puścić. Następnie przekręć, przekręcajcie bęben. Przepraszam za hałasy. Możecie go sobie otworzyć i jak widzicie, tutaj w środku mamy otwór. Przez ten otwór możecie śmiało sobie wyciągnąć cokolwiek, co wam wpadło do środka. Potem musicie zamontować dokładnie ten sam element, który usunęliśmy od wewnętrznej strony bębna. Tak to działa. Dzięki wielkie za obejrzenie. Powodzenia. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.